No Mariusz tak, bo przede wszystkim jest on pierwszą osobą niepełnosprawną, co przepłynęła y, tą trasę. Y, Olek Doba przepłynął z Przemyśla do y, Świnoujścia. My przepłynęliśmy troszeczkę wyżej, wystartowaliśmy, no i przepłynęliśmy aż tutaj do Osiek. Także zajęło nam to tysiąc trzysta kilometrów i nie słyszałem, żeby w Polsce była jakaś osoba niepełnosprawna, co by przepłynęła tą trasę. Dzięki, no. Przyjęcie. No dziękuję bardzo.
To od Środowiskowego Domu Samopomocy.
Super.
Mariusz, trzymaliśmy kciuki, a tu jest słoik z życzeniami. Mam nadzieję, że tata pomoże i odczyta. Te życzenia są od uczestników.
Oczywiście.
Każdy się podpisał i coś słodkiego, bo pewnie cukier spadł po tej podróży.
No.
A ten, a ten kajak...
No.
Drugim razem, jak pan będzie jechał, to weźmie pan mnie ze sobą.
A ja mam przesłanie od nas.
No, witam, dziękuję.
My jeszcze kończymy delegację T Z U. Gratulujemy bardzo.
Wiedziałam, że nic im nie będzie, więc jestem szczęśliwa, że się udało to wszystko zrobić, co sobie zaplanowali i że są już w domu.
Co ty chcesz powiedzieć twoim kolegom i koleżankom? No, co chcesz? Powiedz. On dziękuję wszystkim niesłyszącym kolegom i koleżankom z Koszalina, ze Szczecina, z klubu Korona. Tak. Za pomoc, za pomoc. No jest bardzo zadowolony, że go tak elegancko przyjmowali, jak on akurat był na tych spływach.